Siemanko, dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars z Berry'm i ym, ba bardzo ym, dużo pucharków musimy wbić na dwudziestą rangę. I jest ze mną też mój kolega.
Siema.
Ym, no, ba- na razie bardzo dobrze nam idzie i ym, to jest moje konto. Ostatni raz wam pokazuję. O, no super, jojo. Dobra.
Zaczynamy chyba. Tak?
Co to jest? Ej, poczekaj, na chwilę opuszczę, bo chcę zobaczyć, co to jest. A, pojedynki. Okej.
Jak opuść
Okay. Normalnie. Dobra, już. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. No dobra, gramy na nokaucie, nie?
Zaczynamy chyba. E, nie, no co?
Mój kolega jest. Dawaj na nokaut, ja mega O P jestem na tym Berry'm na nokaucie.
Very nice to meet you, Sparkles.
A, dobra, knockout jest dobry. Dobra.
Dobra, uda nam się.
Przestań.
Dobra, jest. O, starszelkę mają.
O.
Ale ja widziałem prawdziwą starszelkę, naprawdę, dwa razy tylko. Ale dwo- dwójka ludzi miała starszelkę.
Ain't no valley low enough. Sweet and sour candy is
Using your only
O.
my
anything. Ja mogę odpychać ludzi. Babo.
my candy is not
My mining scroll. Nie, nie, nie.
so amazing. Go me. Oh, don't need the horn. Oh, peace at last.
Ah.
Dynamite. Dobra, wygraliśmy.
Jeszcze nie. Pamiętaj, ja jeszcze nie mam ulta, co to ma być? To do mnie niepodobne.
O kurde. Zginąłem.
Ja cię, ja cię, ej, ale co się dzieje? Bre. Tu, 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 tu. Dobra, wygraliśmy, bre. O, mam star dropa, może będzie coś fajnego? Nie. Dziadostwo tylko.
Ja trafiłem legendarnego prawie.
Prawie legendarny. Ej, ej, mój kolega mówi prawie legendarny, a miał bardzo rzadki, wiecie o tym? Ja cię kręcę.
Weź.
Ej, ja sobie zmienię emotkę do seli. To, to i zrobię sobie to. Okej. Ja bym bardzo chciała wybrać sobie starszelkę, ale nie mogę.
War is my canvas. Time to doodle.
Albo dawaj teraz duo. Będzie z tercetem później.
No dobra.
Później będzie też starcie z tercetem, a jak nie wiecie co to, to z tym SpongeBobem, to tam się zbiera takie meduzy.
Tylko musimy się tam kontaktu.
No dobra, dobra. Mam piasek na te...
Lecimy, lecimy, lecimy.
Ha. A ona niby nie śpi.
Ain't no valley low enough.
Jo, co to jest?
Zielony.
Zielone.
Zielony.
Nienawidzę sobie paliona, bo jest głupi tak jak ty. <laughs> Pani.
Muszę coś przetrzeć ekran, bo naprawdę. Mam jakieś lagi w ogóle.
Nie masz lagów, a też nie ma neta za dużo. Ale ja umiem grać bez neta.
No nie, Squeak.
Jest, zabiłem tego.
Sound of salty tears bring
Gasa.
Musisz Squeaka bo...
shaky. Ow! Oh,
Leczę. Leczę cię. Leczę cię. Wejdź w to pole, to się będziesz leczył.
Dobra, już jestem uleczony na maksa. O, bas, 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 bas. Mam gadżet, znaczy ten.
A ja wszamałem tego. Ja wszamałem baza. Widzisz? Niby jestem słabiackiem. Tak sam mówiłeś.
Nie, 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 nie. Pomocy, pomocy.
Do...
Lecz mnie. Lecz mnie.
oh, this face.
Boże, co tu się dzieje?
No, Chryste Panie.
You don't make me
Dobra, nie. Dobra, to nam nie wyszło. Graj.
Makumba, makumba, makumba.
Let's melt your war is my canvas. Time to doodle.
Dobra. No, możemy wam pokazać, co się robi na SpongeBobie, ale to będzie w następnym odcinku albo na shortsie. No to gramy.
Great.
Zmień sobie postać, bo ja już nie lubię, jak ty tą szelką grasz.
Time for more humiliation.
No.
Ja ci zasugeruję zadymę.
Let the saving begin!
Weź sobie Cordeliusa. I weź o poziomie rzadkości. Poczekaj. Rzadkość. Tymczasem, tymczasem u mnie. Tymczasem u Adasia i u ciebie. To się zmieniło, bro.
Ej, zmień na Cordelię. Nie.
Może.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Sweet and sour candy is my...
Gramy duo, da, gramy duo. Dobra.
No.
Duo, duo. Duet.
A może zadymę.
Zadymę nie, ja nie lubię. Zadyma to takie gówno, że wiesz.
Ale zadyma pięć na pięć.
Nie, ja nienawidzę jej. Ona jest jeszcze gorsza od zadymy.
Ja...
Nie, gramy knockout albo duo.
No to było.
A później będziemy grali na nok- nokiucie. No dobra. O, kitulec.
O, mamy feralny.
Nie, nie mamy.
Sweet and sour candy is my...
Ja, ja zabijam kitulca na każde oko. Gdy go widzę, to go już zabijam.
O! O!
Dawaj, bierz ich.
Nie no.
No przez ciebie wzięli nam.
No bo ten telefon tu.
Dobra. Wybaczę ci to, no ale...
Sweet and sour candy is my...
Nie mogę tego.
Ow! Color me sad.
O, ja spróbuję się steamować z Lili. Czyli nie.
Ow! Color me sad.
No niestety Lili mnie... Wiesz co.
Always with the self-destruction.
Oszukała mnie babka, więcej się nie teamujemy.
Time to turn that frown further.
Dobra, zamienię.
Zdobędziemy siedemnastą rangę, to... Ym, koniec. Każ, każda... Y, mega świnia? Ale ja nie mogę.
Jak nie mogę?
Nie mogę. A mogę. O! Ty to dawaj.
Very nice to meet you, Sparkle.
Gram w mega świnkę. Oj, nie wiem, czy to, tak dużo dobijemy, no ale trudno. Teraz nie y, pozdobywamy trochę na Berrym, ale biorę Berry'ego. Mam grać Berrym. To jest tak jak zdobyć dwudziestą rangę.
Wybierajcie dupki sobie na...
<laughs> No dobra, dobra, dobra. Jak coś to nie było y, brzydkie słowo, tylko ten. Po prostu powiedziałem, ym, że ten, chodzę bardzo brzydko.
Great. Time for more humiliation.
Tym Berrym. Nie podoba mi się to.
Ja.
O, dzięki, babo.
Oj.
We don't make mistakes.
Kurde. Dawać tą babę. Dawać tą babkę.
Creepy sour candy is my
Tego. Bibi. Bibkę. Bibę.
ow.
No kurde, no nie działa mi gadżet. Jest. Nie.
No ja nie wiem.
Bibi zabijać. No kurde, co oni mają tak, tak dużo tego? Kurde. Oni mają tak dużo życia? O nie, Bibi, Bibi. Biba. Bibę mamy.
Dobra, do krzaku.
Four takedowns left.
O, zabiłem Franka.
Dobra, nie gramy na mega świnie.
Don't sugar. Let's melt your hopes and
Ale ja y, załatwiłem nam dwa, dwa kile.
No i... No i ale to jest... I tak jest mało. I tak zobacz, już oni mają nam, nam jeden punkt na... No i przegraliśmy, widzisz?
No tak, ale możemy w następnym razem.
Mm, jeszcze tego.
Very nice to meet you, smart.
Gościu, ja mam taką wysoką rangę na rankingowym, że tego po prostu nie wygramy. Ja mam za mocną rangę. Nie dostaniemy po prostu nic. Co to ma być? Co? Pyszny kebabie.
Wypir.
Co, co to miało być?
It's gonna be a sweet ride.
Hmm?
Ugh.
Dobra, dawaj już. Trudno, chłopie.
Nie powiedziałem do końca.
Było. Ho? Nani, o ja. Ty, ktoś ma ten, mityk. Mityka ma ktoś.
Let's melt your hopes and
W sumie prawie bardzo dużo osób ma mityka. Nie tylko ja mam też diaksa. Siuśki latają. Dobra, dobra jest.
O ma. Dobra! Martita!
Edgara trzeba. <laughs> On się nazywa Edgar. Widzisz? Edgara zabiłem.
dreams.
Trzy cuby. Wow! Mam tu cuby.
Dobra, czekaj na mnie.
Dawaj. Nie. Wow, wow, Jest, jest, jest zabawa.
Sweet dreams. Sweet dreams are made of this.
Using your own link. Oni mieli po ten dziesięć cubów, a ja ich, wiesz co?
War is my canvas. Time to doodle. Stand back! Trained professional here!
Ty, ja też mam.
Sweet and sour, candy is my power.
No, kinek taki stary, tylko że przerobiony na czerwony, no, no, no.
Let's melt your hopes and
Ja też mam e, Franka jaskiniowca.
Nie, nie Franka jaskiniowca.
Mam.
Rico!
Nie, ja mam.
Unikat... Ale nie do Rico.
A.
Nie do Franka. O, właśnie tu jest ten Ricosta. Widzisz? Unikatowa skóreczka.
Ja.
Dobra, idę po dwa cubesy. Nie.
round.
Jest.
Dobra, idź do krzaków tam.
Nie, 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 nie. Ja się chcę z nimi bić. Przegrałem to na stówę. Dobra, ej, dawaj, w krzeczu, w, w krzaczurku tu będziemy siedzieć? Tak do końca rundki? Dopóki nie będzie jeden na jeden. Bro.
Dobra.
Chyba że ktoś do nas wejdzie. Do, do krzaka! Jezus, co ty robisz? Jaki dziad. No, no to niestety nam się porobiło najgorzej.
Nie, ja jestem najgorszy.
Don't I'm not gonna sugarcoat it.
czternaście cubów, kurde. Miałem ulta, mogłem uciec.
Here comes an extra scoop of berry sugar.
Słabo. Ojej.
Chyba kończę.
No dobra.
Sweet and sour, candy is my power.
No dobra, dawaj, dawaj. Koleżko. Dawaj. Daj się na słabiaka. Będę łapkę w dół. O! O! O, a co ja tu mogę kliknąć? O, teraz nie mogę. No to nie fajnie.
O, kitulec. Dobra.
Very nice to meet you, Sparkle.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Idź po cubesa. Nasze cuby to, nas, to nasze jedzenie.
Ja nie mogę.
No, idzie do, na, do mnie i kosa. Dobra, jest.
Nie mogę.
Dobra, jest. Ukradłem im cuba. Dobra, jest, zbawiłem babę.
Salty, sour,
Dobra, kitulec tu jest, więc uciekać, bo on, bo on ma...
Polskiego.
Uciekamy od baby od polskiego.
O matko, bankomat nas bierze. Pożyczkę.
To nie jest bankomat.
Za pożyczkę nam wziął.
sweet and sour candy is my specialty. Don't need horn.
O, Flyber.
Dobra, jest, dodźgałem to.
Wła- Włazimy do krzaków
Ma...
In chaos, we find our true colors.
właśnie.
O, tam widzę ministra Stefana. Ministr... Pan Stefan. O, pan Stefan ma tego, pan Stefan ma ulcika. Więc trzeba się odsunąć od pana Stefana. Dobra, niestety pan Stefan ma do mnie problem.
Nie chcę żadnego kredytu. Kredytu w bankona- bankomacie.
A, ja wiem, jaki on ma atak, ten Berry. W końcu się dowiedziałem.
Oh, I'm not gonna sugarcoat it.
Super. Ej, widziałeś to? Pokaz... Tym czasem ten kitulec zabija Poco. Dobra, i takie to nie działa. No nie. No nie martwmy się, mamy jeszcze jednego.
Epic.
A daj, zobacz.
O.
O, też ma, mam epika. No kurde. Jakie dziadostwo.
Co dostałeś?
Emotkę do Lili, która płacze.
Do widzów.
Nie, Lili. To jest Lili, patrz. Lili.
A,
Zobacz, emotkę dostałem. To dziadostwo.
dobra, to.
Dobra, dobra. Musimy zdobyć jeszcze dziesięć pucharków, czyli wystarczy wygrać jedną rundę.
Sweet and sour candy is my power.
Ale wygrać, nie przegrać, wygrać. Dobra, dobra, dawaj. Dobra, jest, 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 dawaj, dawaj.
Napisaliśmy się. Dowiedzieliśmy się.
Time to turn that frown further down.
Jezus, no dawaj, dawaj. Dobra, El Primos. Pomóż mi z El Primoskiem. O, on ma cycuszka na buziaczku.
So many emotions.
<laughs> Dawaj, dawaj, uda nam się. Dobra, Barley poszedł na dno. Dobra, jest, jest, dawaj, Gasik. No, chodź do mnie. Dobra, jest.
Some tears for dessert.
Zadźgałem Gasika. W ogóle kto gra Gasem po prostu normalny? Nikt. Bo on jest nienormalny.
So amazing. Don't need a salty, sour and
Ej, co jest? Ja tak pouciekałem tym.
Tutaj mamy siedem power cubesów.
salty, sour, and
No i co mi zrobisz, babo? De.
Idę umyć Hanka.
Idziesz umyć? Dobra. Hank. Dobra, jest. A. Kieła, dobra. A skąd ja miałem wiedzieć, że ty po angielsku chcesz mówić?
well.
Dobra, idę kaszanę zabić. Idę kaszanę. Dobra, jest kaszanę prawie zabiłem.
Oh, don't need the horn.
Ale ja prawie skasztaniłem, kurde. Dobra, nie, proszę, Barleju, proszę cię.
Co tu się dzieje? Impreza jak nie wiem co.
No. No co ty znowu zrobiłeś, Mar... Mar... A w sumie nie, po nie powiem tego imienia. Dawaj, rozwalisz go. No i... Znowu zginąłem.
Nie
Ła, ła, ła.
Nie, nie, ja w tym telefonie.
Dobra, przynajmniej już?
Sweet and sour candy is my
Dobra, dobra, jest. Mamy siedemnastą rangę. Dobra, dawaj. Ja cię kręcę. O, star dropa. Mityk! Ten, ja...
Nie.
Przynajmniej dostałeś nową postać.
No.
Widzisz, jakiego on ma dobrego dropa? Już trzy star dropy otworzył.
I to ma
No dobra, to dzisiaj koniec na tym odcinku. Cześć!